Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku ze Swords and Sandals 2, witam was bardzo serdecznie, jest to 14 odcinek bodajże i nagrywam znowu po kolejnej przerwie. Witam was bardzo serdecznie, ostatnio bardzo się dużo dzieje jakby wokół mnie, tak jakby jakieś remonty, sąsiedzi i tak dalej, więc ciężko mi nagrywać. Już się pojawiają komentarze bardzo negatywne na ten temat, że jestem bardzo leniwy, ale to nie tylko to. Więc dobra, w każdym razie zaczynam kolejny odcinek, mam nadzieję, że w ten weekend już mi się uda oczywiście więcej nagrać, ponieważ w weekend, jak wiecie, ludzie nie pracują, chociaż nie mogłem przez cały dzień dzisiejszy nagrywać, dlatego dzisiaj odcinek jest tak późno, ale mam nadzieję, że jutro już wszystko będzie w porządku, więc dobra, zobaczymy teraz. Czy ja mogę sobie kupić coś lepszego, bo ja mogę sobie kupić to, a tego jeszcze chyba nie mam. Tylko że... A nie, ja już to mam, rzeczywiście, ja już to mam, bo ja już to kupiłem, zapomniałem. Co ja teraz mogę zrobić? Nie mogę... A mogę duele iść jeszcze. I ile ja mam hajsu jeszcze muszę zobaczyć? Mam hajsu 20 tysięcy, to na żaden armor mi nie starczy. Chyba armor w ogóle mam cały super, więc lecimy po prostu cisnąć duele, bo chyba nic innego nie możemy zrobić w tym momencie. Więc zobaczymy, gościu widzę, że jest lepszy ode mnie, w sensie jest silniejszy, ale ma bardzo mało. Ma bardzo mało, o cholera, jak mnie pierdziel, ja to przegram. No to fajnie, fajnie było naprawdę, bardzo mi się podobało, ale generalnie przegrałem tę bitwę, chociaż nie, gościu ma bardzo mało armora, więc może tak naprawdę jeszcze jest dla mnie szansa. No i czegoś ty użył znowu, że tak skaczesz patafianie. Dobra, hono tutaj, hono tutaj do... Ja pierniczę, ty gościu, nie denerwuj. Dobra, ja ucieknę tak, to jak on przeskoczy... O, doskoczę do niego, doskoczę. Doskoczyłem, jeszcze krytyk jakiś chyba, że on miał po prostu mniej armora niż to 180, bo tak to wyglądało, bo się nie wyświetliło, że był krytyk. Więc tak to wyglądało. Dobra, duel, zobaczymy, stats. Agility masz 1, dobra, to ja na ciebie idę, nieważne, ważne, że masz... Agility 1. Czy mi się pochrzaniły jakieś staty? Jakim cudem ty masz agility 1? No kurde, 97%. No ja pierniczę! Miałeś agility 1 i 31 tysięcy w dupę. Prawie cały mój hajs. Ej, czekajcie, czy mi się pochrzaniło agility? Nie no, gościu miał 1 agility, autentycznie, chyba że miał 101, kurna, ja tego nie zauważyłem, nie wiem, kurna. Jakim cudem? Byłem pewien, że gościu ma 1 agility, nie wiem, co się stało, nie mam pojęcia, co się stało. Coś zepsułem, dobra, pięknie, do gościa. No i użył tego Swift Sandals, cholera, dobra, chodź no tutaj do mnie, bo mnie denerwujesz tylko. Chodź, normal. I 15 quickiem, już go dokończę i bardzo ładnie. No i tutaj zarobiłem tylko 15, 12,5 tysiąca, tam straciłem 30 tysięcy. No ale dobra, tutaj hajsu na razie mam sporo, na razie nie potrzebuję. O fuck, no i znowu przegrałem. No i znowu przegrałem tak naprawdę. Wątpię, żebym coś takiego ugrał, no zobaczymy. No ale kurde, jak dostałem już od razu za jakieś 700 czy ileś tam. Tym razem nie sprawdziłem agility, ale wtedy sprawdziłem, kurna, było 1, jestem pewny. Nie wiem, jak to się stało, że ja kurna Jeden gość miał taki miecz dokładnie jak ten, przysrał mi od razu za 600 i do krytyka, w ogóle bez zastanawiania się, ja pierniczę, ja nie wiem, co się dzieje. Miecze się teoretycznie chyba bardziej opłacają, ja nie mam pojęcia, chociaż na pewno na sile też się da jakoś to oprzeć. Dobrze było też troszeczkę defensa podładować i tak dalej. I oczywiście też atak. O cholera, o dobra, na szczęście się zabalkowo wygrałem to, nie wiem jakim cudem. Ale 31 tysięcy zarobiłem na tym gościu i bardzo mi się to podobało. Wow, nie spodziewałem się tego kompletnie. Stats. Agility 7 ten gościu ma, ja mam... No to chodzi o agility, agility odpowiada za miecze i w tym momencie ma 7, może ja spojrzałem jakoś krzywo, nie mam pojęcia. Dobra, na razie walczymy z tym typem. W ogóle to muszę sprawdzać też defense i mój atak, bo podobno, o cholera, nie to kliknąłem. Bo podobno, oj, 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 uff, na szczęście się obroniłem, bardzo dobrze. No weź go, o cholera jasna. Dobra, chyba muszę walić quickami, bo tutaj coś nie działa, średnio działa coś. Dobra, bardzo ładnie, dodamy sobie armora. No dawaj, o pięknie, ale mu przysrałem, bardzo ładnie, to mi się podoba. No ale on też użył kurna armora. Ajajajajaj. Ale spokojnie, spokojnie, my mamy dalej, cały czas mamy przewagę, tak? Wszystko jest na razie pod kontrolą. Pod kontrolą jest i jest bardzo dobrze. Okej, lecimy, lecimy, zostało mu już tylko 16 armora, więc tylko jeden quickie po gościu. First Blood to Kongo, Mandrake the Arrogant yields. No i wygrałem 14,5 tysiąca, więc jest naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. Dobra, lecimy sobie chyba dalej. Enter the area. Duel i zobaczmy teraz. Gościu ma 14 agility, ja mam ataku 26, on ma 22 defensa, więc teoretycznie powinno być to easy win. Zobaczymy, jak będzie. Zobaczymy, jak będzie, czy to rzeczywiście będzie easy win. Gościu ma 508 armora, to jest naprawdę bardzo mało. Trochę tego defensa ma, więc tak średnio mi go... Znaczy w sumie aż takiego wielkiego problemu z trafieniem nie mam, zwłaszcza że każdy quick to jest 100 armora, więc to jest naprawdę bardzo silny cios, to nie jest żaden problem tak naprawdę. Gościu mi jak na razie nawet nie uderzył, więc jak na razie idzie bardzo, bardzo dobrze. Zobaczymy, jak pójdzie za chwilę. No i koniec, gościu mnie nawet nie uderzył. Jak gościa pokonałem, no to był easy win, dokładnie tak jak powiedziałem, więc lecimy sobie dalej, ciśniemy kolejny duel, zobaczmy tego. Agility 6, defense ma 37, czyli teoretycznie powinni, mówili, kurna, tfu, sorki, dawno nie nagrywałem i mi się bardzo ten... Z tym nie chcemy, bo masz 44 agility. Szukamy, o nie, dlaczego ja to kliknąłem, to ja nie wiem, jakoś tak odruchowo to kliknąłem. No dobra, mam nadzieję, że dam radę gościa pokonać. W sumie też takie, wiecie, no cały czas uciekaniem przed gośćmi to jest takie pedalskie zachowanie, kurde, że nawet nie jestem w stanie, cholera, dobrze się zachować i po prostu stanąć do walki, tylko cały czas wybieram sobie łatwych przeciwników, nie? No wiadomo, że nie będę chodził na pewną przegraną, kurna, z takimi jakimiś specjalnymi, kurde, tymi od mieczy, no ale wiecie, no też bez przesady. No dobra, podejdę do niego, chociaż cholera jasna, zaraz mi się skończy, kurna, stamina, ale gościu ma tej staminy mniej, więc możliwe, że jak ja do niego podejdę, to jemu się akurat ta stamina skończy. Dobra, ja teraz doskakuję pięknie. No ale ten już od razu ucieka. Zobaczcie, jak, kurde, jak ja bym go teraz rozwalił.
Czy mi się uda gościa tutaj podciągnąć? No nie do końca. O cholera, no i ten jeszcze zaczyna strzelać. Doskoczyłem, dobra, dawajcie, quick. Szybko, szybko, szybko. Czy ja dam radę normalnie mu przystrać? No i uciekł, cholera jasna. 178 armora mu zostało. Mam nadzieję, że w ogóle gościu nie ma czym się uzdrawiać. Doskocz do mnie, doskocz do mnie, doskocz do mnie. Pięknie, doskoczę do niego teraz. 99, już nie będę ryzykował, trudno. Jeszcze jeden tylko strzał i po gościu będzie, więc spokojnie. Byle nie ryzykować, podejdę sobie tam do niego. Może będę miał szczęście, on tutaj do mnie podejdzie jakoś tam, coś tam. Nie wiem, chodź no tutaj do mnie, typo. O nie, on zaczyna strzelać, no to fajnie. A mi wystarczy jeden strzał, żeby gościa udupić, a ten gościu nagle wyjmuje. No i zobaczcie, z tego gościa, który był na samym maksie, zrobi się kurna bored to tears, coś mi się tak wydaje. Bo cholera jasna, coś nie chce mi się za bardzo wierzyć w to, że ludzie będą zainteresowani tym, że ja do niego podchodzę cały czas, a ten gościu do mnie cały czas tylko strzela. Głupi śmieć kurna ucieka cały czas przede mną. Frajerze, chodź no tutaj. Chodź no tutaj, frajerze, kurde, bo cię pozabijam. Pozabijam, no w sumie pozabijam go to dopiero wtedy, kiedy do mnie dojdzie właśnie, albo ja do niego dojdę. Właśnie wiecie, co jest najgorsze w tym wszystkim? Że ja do niego dojdę już tak, że będzie bardzo, bardzo blisko, a ten se wtedy nagle użyje skoku i przeskoczy na drugi koniec mapy i zabawa dalej w kółko. Muszę poczekać, aż akurat mu się skończą naboje, no a do tego jeszcze troszeczkę, coś mi się tak niestety wydaje. Dobra, podchodzimy i teraz już będę go mógł uderzyć. Jak mi się uda, to kończymy, proszę. Jest! O! No i super. 17 tysięcy to w sumie nie ma tragedii, całkiem niezły hajsik. Zobaczymy, czy ja mogę iść dalej do tych dueli. Mogę iść dalej do dueli, bardzo fajnie, Agility 35, to dziękuję bardzo za taką walkę. Zobaczymy tutaj, ten typ Agility 23. Nie, to ja takich typów to ja nie chcę. Agility 37, do widzenia. Weźcie się kurde, walcie, dajcie mi kogoś. Dobra, 11, no to ewentualnie jakoś przeżyje. Defensa ma mało. Dobra, spoko, spróbujemy. Zobaczymy jak sobie... No to fajnie, dobra, to ja uciekam, bo to chyba mija z tego co pamiętam ten efekt. Tak mi się wydawało, wydaje, że to mija ten efekt. Nie wiem, no krzyknę na niego, nie mam pojęcia co ja mogę zrobić. Nie no dobra, będę się bił, no bo w sumie 70 w sumie i tak całkiem nieźle. Ten już mi przystrał tak, ale dobra, spokojnie użyłem tego. Mam prawie full armora. Czy to kiedyś tam mijało? Coś chyba takiego było, że to mijało, nie pamiętam dokładnie. Ale ja się chyba później zrobię jakiś większy i będę mu zadawał O właśnie, no właśnie, już urosłem. Bardzo dobrze. Okej, dobra, zadawałem mu za 100. Czy on nie miał ponad 100? Dobra, nieważne. Dlaczego mi się wydawało przez chwilę, że ponad 100 tysięcy zarobiłem, ale to było strasznie dziwne. No i tak niestety się nie stało. Atak 58, ło cholera, ale dobra, no spróbujmy. A ten jak mi przystra, to się zesram generalnie, no ale spróbujemy coś tam osiągnąć tutaj. A w sumie 46. Nie no, kurna macia piernicze. I straciłem 30 tysięcy, fajnie, 10 walk w plecy. Ja tak naprawdę to ze 3, ewentualnie dwie, nawet jedna jak dobrze pójdzie. Nie sprawdziłem statów gościa, mam nadzieję, że nic takiego się nie stało. W ogóle to ile ja mam do tego?
następnego poziomu, bo cholera w sumie nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Ale mi dobrze idzie. Wszystko trafiłem, chociaż była szansa tylko 40%. Zajebiście, 88 to the next level. No to w sumie nie ma żadnej tragedii, zaraz, zaraz wszystko bardzo ładnie dobijemy. Będzie ładnie, agility 17, jestem w stanie się podjąć tego, chociaż gościu ma kurna miecz. Jeszcze mnie zmniejszył, nie no kurde. Nie no kurde. Dobra, będę się bił, no bo co mam zrobić, no. Co mam zrobić? Mam obniżony ten, ale też już bez przesady, nie masz takiej tragedii. 70 bije. O, dobra, udało mi się. O, ho, ho. Teraz przysram za 100. Dobra, próbuję go walnąć tym. Próbowałem go walnąć normalem, ale nie wiem w sumie, czy mi się to opłacało, bo to jest dużo mniejsza szansa jest na to, więc w sumie teoretycznie chyba... O, bardzo ładnie. I 21 tysięcy, bardzo ładnie zarobiłem, mamy kolejny poziom i to chyba będzie koniec tego wszystkiego. No dobra, zobaczymy. Strength. Czy ja wiem, czy ja chcę strength teraz? To jest dobre pytanie. Mam dużo hajsu, więc teoretycznie fajnie by było sobie dorzucić w strengtha, ale chciałem sobie też coś w vitality, trochę w staminę może dorzucić. Dobra, to dorzucę sobie na pewno w vitality 1, to na pewno. W defense sobie dorzucę, w stamina sobie dorzucę, no i w vita sobie dorzucę. Taki sobie troszeczkę, wiecie, żeby nie było, że... Żeby cholera nie było, że cały czas tylko w tego strengtha i strengtha, chociaż to się może i opłaca, ale też chciałbym mieć troszeczkę więcej tej staminy, tego zdrowia i tak dalej, więc... Dobra, idziemy do kościoła na pewno. Na pewno zapiszemy sobie grę i lecimy Enter the Area. A ja mam jeszcze duele cisnąć. No dobra, no to skoro mam jeszcze iść cisnąć duele, to bardzo dobrze, że nie kupiłem jeszcze broni. Tak naprawdę, to dopiero w tym też sobie kupimy broń. Po tym jakby, po tej akcji dueli, dopiero jak nabiję tam 27 poziom, wtedy tak, muszę dobić 27, żeby do tamtego tego dojść, chyba że jeszcze wyższy, to sobie sprawdzimy po tej walce, który level muszę mieć, żeby dojść do tego turnamentu, chyba że już mogę na przykład dojść do tego turnamentu i to jest tylko tak, że ja się szkolę, chociaż nie, tak jeszcze nigdy nie było, więc w sumie raczej w tym momencie też tak nie ma, więc spoko. Dobra, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Church 20%, no spoko, zobaczymy, jak to będzie. Kurna, niby 20%, a całkiem nieźle mi się uda trafianie. I udaje trafianie i całkiem nieźle gościa trafiam, więc jest spoko. Naprawdę jest bardzo dobrze. Oj, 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 ja się boję już troszeczkę pięknie jakiś... Nie, nie, to chyba nie był krytyk nawet, ale bardzo ładnie. 8% mi weszło za pierwszym razem, bardzo fajnie. I zobaczmy, Enter the Area. Muszę mieć 27, tak, klikam tournament, nie mogę, tylko że wiecie, co jest najgorsze? O cholera, że trafiłem na miecz, no to bardzo fajnie. No to bardzo fajnie. Dawaj go, jeszcze raz, jeszcze jeden pierdzielony raz, bardzo cię proszę. Kungu, daj radę. Kungu, daj radę. Szczyl go tam, niech on do mnie podejdzie. Ja czekam, aż on do mnie podejdzie, bo ja się boję autentycznie. A dobra, w sumie cholera, może dam radę tym gościa uderzyć. I tym gościa zabiję, bo zostało tylko 100 armora. Jeszcze go kilka razy trafię, zobacz, jeszcze dwa razy go trafię i wygrałem. Jeszcze go dwa razy, dobra, zajebiście to wykminiłem, tylko że najgorsze jest to, Że niestety w następnej walce będę miał dużo mniej armora. Trudno, trudno, nie policzy mi się tarcza, ale przynajmniej wygram tę walkę i nie stracę tych 30 tysięcy, a zobaczcie, jak to jest wysoko tutaj. Wiecie, jak to jest wysoko, zarobię 40 tysięcy, zajebiście zarobiłem. Naprawdę zajebiście. Wiecie, co ja teraz mogę zrobić? Mogę sobie podejść do churcha i zapisać grę, bo jakby co to, wiecie, będzie fajniej. Dobra, zobaczymy ten helmet. Nie mam pewnie nowej zbroi, tak mi się wydaje. Wszystko mam najlepsze. No niestety, zobaczmy, nie, broni na pewno też nie mam nowej. No tak naprawdę nic nie mam, może jakieś zaklęcia, ale musiałbym sobie pewnie wtedy, kurde, coś powykupować, czy coś. Lightning Bolt, coś tam, coś tam. Regenerate mi kazaliście, bo to jest bardzo dobre podobno. A 17 magii to jest cholernie dużo, ale może rzeczywiście sobie kiedyś tam doładuję w tę magię. Zobaczymy jeszcze. Dobra, na razie lecimy w duel. Kolejny duel. No spróbujmy w tego gościa uderzyć. Dlaczego to jest undefined? No zobaczmy, dlaczego jest undefined. A teraz już jest zdefiniowany. Dobra, spoko. Wiecie, co ja sobie zrobię? Zrobię sobie od razu to i wiecie, co sobie teraz zrobię? O ja pierniczę, 250, panie dziejaszku. Coś ty mi zrobił, chodź no tutaj do mnie. Pierdut. Chodź no tu. Chodź no tutaj, walcz ze mną. Jak z mężczyzną. Jak mężczyzna, a nie jak z mężczyzną. Znaczy jak z mężczyzną też oczywiście. Ale jak mężczyzna walczy. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz i pięknie wygrałem ten pojedynek, chociaż szczerze mówiąc myślałem, że go przegram. Bo gościu mi walił po 250 z jednej strzały. Jakby kontynuował atakowanie strzałami, to tak naprawdę wygrałby ten pojedynek. Ale ja mu nic nie mówię, bardzo spoko. Powerami w sumie, czy ja wiem, czy mi się opłaca atakować powerami? 77% to chyba na powera jest najwięcej, jak się da. Tak mi się wydaje, że nie da się więcej na powera, bo zawsze jak miałem 99% nawet na normalu, to na powerze miałem maksymalnie 77. Może to jest max, może to nie jest max, szczerze mówiąc nie mam pojęcia, ale no zobaczymy. Ciśniemy dalej, ten gościu ma mieczyk, to mi się... O, dlaczego ja wziąłem quick? Cholera, skoro 96% na powera, dobra, cofam moje słowa, po prostu coś mi się wydawało. 180, pięknie, 96% to ten gościu miał, kurna, jeden obrony, czy w ogóle nie miał obrony, bo nie wiem. Ja pierniczę. Dobra, zajebiście. Jak na razie, dobra, sprawdzę staty, coś mnie podkusiło. 33 agility mogę się podjąć tego, no i gościu mnie zmniejszą, no i zajebiście, ale dobra, idę walczyć, bo w sumie jak na razie gościu, znaczy jak w sumie jak na razie mam przewagę. Spróbujemy. Niby jestem mniejszy te sprawy, o nawet go uderzyłem tutaj, ale i tak kurde mu zadaję więcej, i tak gościu ma mniej armora, więc w sumie tak naprawdę to ja się zaraz zrobię większy, jeszcze gościa dopierniczę i będzie... Zobaczcie teraz, zobaczcie teraz. A, za 100 mu przewaliłem, bo akurat wybrałem zły ten. Macie normalem, za 160 mu będę bił i pięknie i wygrałem kolejną walkę. Bardzo easy są te walki jak na razie. Zobaczymy, jak będzie za chwilę, bo w sumie to się może za chwilkę skończyć i to będzie koniec. Jak to się za chwilkę skończy, to to będzie koniec. Thanks Captain Obvious, jak to się skończy, to będzie koniec. No naprawdę, nikt by się nie spodziewał, naprawdę. Cholera jasna. Nie sprawdziłem statów, no i mam za swoje, zaraz mam ile hajsu, mam 218 tysięcy, no to GG 20, 50 tysięcy w plecy będzie, bardzo fajnie.
O, musiałem się napić, sorki. O, będzie do mnie strzelał, tak? <coughs> Zobaczymy, czy uda mi się do niego podejść. Może jakoś tam mi się uda do niego podejść. O, tutaj. Pewnie do niego nie doskoczę. No tak myślałem. On śpi teraz. Mam szansę, dobra, dawajcie. Quickiem go muszę bić. Quickiem. O cholera, już mi przystrał za 380. OMG, ja nie wiem, jakie to jest OP. Jakie to jest cholera OP. No i teraz skaczę po całej kurna mapie. Zaraz go wezmę i zabiję. Przestań tak skakać, pedale. Kurna. No i już przeskoczę na drugi koniec mapy. To wiecie, ja chyba powinienem iść w przeciwną stronę niż ten gościu jest, coś mi się tak wydaje, żebym był... Jak on przeskoczy, to znowu będę ten, ale znowu, później on kurna weźmie właśnie takie ten, zacznie do mnie strzelać, kurna. I tak to się skończy. No dobra, chodź no tutaj. Spróbuję do ciebie podbić, pewnie nie doskoczę teraz. No tak myślałem, cholerka, niestety, że nie. I dawaj. Oj, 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 oj. Cholera. Oj, pięknie. First Blood to Kungu, Argyle, coś tam, Yields. Bardzo fajnie. No i wygrałem kolejną bitwę. Nie spodziewałem się tego, szczerze mówiąc. Myślałem, że to przegram, ale będzie fajnie. Agility 42, do widzenia, dziękujemy panu bardzo serdecznie, dziękujemy. Agility 7, ciśniemy. Dawaj, 970, kurna. Boję się cholera, że w tym turnamencie będzie dużo mieczy, bo są dwa skrzyżowane miecze, więc to troszeczkę wskazuje tak. Dlaczego on mnie nie uderzył, tylko odskoczył, to ja nie wiem. W każdym razie to troszeczkę wskazuje na to, że tam będą ludzie, którzy będą mieli miecze. A jak mają miecze, to znaczy, że mają dużo agility. A jak mają dużo agility i mają miecze, to mogą mi przystrać krytyka za 1000 na przykład, kurna, i wtedy nie będzie bardzo fajnie, bo załatwią mnie na dwa hity tak naprawdę. Chyba że to będzie krytyk za 1000, no to wtedy mnie załatwią na hita. Będzie bardzo fajnie. Cholera, gościu ma strasznie dużo defa. No ale spokojnie, bez przesad. O cholera, mi się odrodziło 80 tego. No i mi przystra, ale na szczęście się obroniłem. Kurde, strasznie ciężko mi gościa trafić, mam bardzo niską szansę na to. Ale pamiętacie, był już nawet w tym odcinku, kurde, taka bitwa, gdzie miałem 40% szans, może 42 i tak mi wchodziło, kurna, właściwie chyba każde. Każde uderzenie mi weszło i gościa po prostu rozwaliłem, więc to wszystko zależy od szczęścia. Można mieć 2% i ja ani razu nie spudłować. Dobra, ciśniemy dalej. Dawaj, traf go, pięknie, nie mógł mi przystrać. I pięknie ostatni raz teraz, ostatni raz, bo gościu ma ten, jest na hita. Dawaj, jest na hita. Jest na hita, dawaj, gościu, kurna, jest na hita. Doskoczysz? Joch. No jest na hita, pięknie. First Blood to Kungu, Robert Wolfsbane Yields. Bardzo ładnie, jeszcze jedna czy dwie walki ewentualnie, maksymalnie. Agility 32, dziękuję. Z panem nie chcę walczyć. A ty, panie, 42 to jeszcze gorzej, do widzenia. Duel. Stats Agility 12, dobra, mogę się podjąć tej walki.
77, 50, dobra, 177 będę bił. Po 100 i tak bardzo fajny wynik, to jest naprawdę sporo, 100. Kiedyś, kurde, jak krytyka przysrałem za 100, to się cieszyłem. Co prawda wszyscy mieli mniej życia i mniej armora, ale to nieważne, więc ciśniemy bardzo ładnie. Z gościem miał większy problem, bo on miał strasznie dużo życia, ale na szczęście to był tylko duel, więc bez żadnego problemu. Dobra, no i ostatni to będzie pojedynek, 73 agility, to ja bardzo dziękuję za coś takiego. Ten mi przystrał za 8000 krytyka, jakby już mi przystrał krytyka 20 agility, no niby mógłbym się podjąć, ale nie dziękuję. Ten miał 40, to ja nie chcę. Agility 1, okej, lecimy. O kurde, w sumie nie zobaczyłem niczego innego. A agility ma 1, nie? No zaraz mi przystra za 1000. O cholera. Mam nadzieję, że to był kurde power. Oczywiście nie był, to pewnie był quick niestety. No ale dobra, zostało mi dwa uderzenia. Dwa razy go tylko muszę uderzyć. Więc jest spoko. Dobra, i ostatni raz jest teraz na hita i pięknie, nie, nie, niestety nie pięknie. No i dobra, rozwalony. I będzie 100%, będzie 100%, mamy poziom. Bardzo fajnie. To teraz sobie dorzucę 3 w strengtha i 1 właśnie w co? To jest dobre pytanie. Myślę, że sobie pójdę w kurde w atak albo w vita. Atak albo w vit, albo def. Dobra, w defensa sobie pójdę, że mnie nie trafiali, kurde. Dobra, i lecimy do Weaponsmitha. Lecimy do Weaponsmitha i kupujemy sobie oczywiście ostatnie. Kurde, jeszcze dużo mam do najlepszych broni, kurde. Ale to strasznie, strasznie dużo tych broni jest, bardzo fajnie. Okej, lecimy i kupiłem sobie. Mam jeszcze lepszą broń niż miałem. Armory prawdopodobnie nic się nie odblokowało, no ale oczywiście sprawdzimy. Tutaj nic, jeszcze sprawdzę tutaj, nic się nie odblokowało, bardzo dobrze, do widzenia. I lecimy do churcha, zapisujemy i sprawdźmy, ile już trwa ten odcinek. No tak mniej więcej 20 parę minut, więc jak ja w to wejdę, to cholera stąd nie wyjdę. Więc nawet jeśli ten odcinek był krótki, to następny odcinek będzie dłuższy i będzie na pewno już jutro i na 100% będzie jutro i tyle. Po prostu będzie na 100%, bo jeszcze dzisiaj go nagram i tyle. Więc będzie też Spore jutro i będzie też jutro Robocraft. Więc to są trzy takie ten, obiecałem i to zrobię. Będzie, mam nadzieję, fajnie. Mam nadzieję, że w poniedziałek też mi się uda coś wrzucić, chociaż w poniedziałek już będą napierniczać, ale myślę, że jeszcze jutro coś nagram. Zobaczymy więc. To było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Myślę, że doceniacie. Strasznie mi się spodobał w ogóle tak swoją drogą komentarz, który ktoś napisał, że możecie się czepiać, że Kungu mało nagrywa, ale w tym odcinku było słychać, że rzeczywiście chciało mu się w to grać i szacunek dla mnie i coś tam, coś tam. Dokładnie nie pamiętam tego komentarza, ale strasznie mi się spodobał, więc dzięki ci, gościu, za te słowa. Jeśli to oglądasz, to pozdrawiam cię bardzo serdecznie, a ja się żegnam. Na razie, cześć, siema, do zobaczenia w następnym odcinku już jutro.